Adam Klocek, dyrygent, wiolonczelista i dyrektor Filharmonii Kaliskiej, zdobywca Grammy z tąże orkiestrą. Dla nas tym razem na otwarcie Biennale przedstawi rzecz najszlachetniejszą, koncert symfoniczny Przewodnik po orkiestrze Benjamina Brittena. Będzie to niezwykłe wykonanie z udziałem nie tylko orkiestry, również z wizualizacjami, które tworzą młodzi poznańscy artyści. Utwór jest szczególny, utwór jest tak napisany i tak będzie przedstawiony, że na pewno wszyscy go doskonale zrozumieją i będą mieli z niego przyjemność.